Bartłomiej Mochalski, firma Multifinish. Styczeń 2020 roku, zima. Jak widać, pracujemy cały rok. Temperatury nam nie groźne. Piana Heatguard 200, formuła zimowa firmy LALLAFOM USA, którą możemy nakładać nawet w minusowych temperaturach. Właśnie wykonaliśmy i skończyliśmy ponad 1000 metrów dachu z eternitu. Uszczelniliśmy, aby zwierzętom było ciepło, nie kapało im na głowę i były zdrowe.